Witam w kolejnym filmie. Tym razem to jest mój samochód. No i jak już ten cały długi weekend pokazuję, wymieniam w nim rozrząd. W sobotę Astra, w niedzielę Vectra, w poniedziałek Peugeot. To jest silnik 2.2 HDi DW12. No i muszę w nim wymienić rozrząd, bo 100 tysięcy mu stuknęło, a wymiana paska bez przyrządu do pomiaru naprężenia powoduje, że no te interwały czasowe muszą być trochę mniejsze niż zaleca producent. W tym silniku wydaje mi się, że jest 120 tysięcy. Nie jestem na 100% pewien, ale tak mi się wydaje. Na tym rozrządzie mam przejechane 90 tysięcy i już uznałem, że trzeba go wymienić. Od czego zaczynamy tę pracę? No zaczynamy od demontażu wszystkich gratów, które są nam niepotrzebne. Oczywiście odłączenia akumulatora, spuszczenia płynu z chłodnicy, wyjęcia sterownika silnika, który jest po lewej stronie, odkręcenia obudów, podniesienia samochodu, zdjęcia koła i zdjęcia przedniej części nadkola, żeby mieć dostęp do kół od strony koła. Nie będę tego nagrywał, tylko porozbieram już poza kamerą, no bo to nudne jest. Każdy, kto się choć trochę trudni naprawami samochodów, da sobie radę z takimi pierdołami. W tym rozrządzie będę wymieniał również pompę wody. Pompę wody <laughs> dlatego, no bo nie wierzę w to, że pompa wytrzyma kolejne 80-90 tysięcy i nie puści płynu. Więc jak już robię rozrząd, to uważam, że pompę wody trzeba zrobić. Nie wszyscy to robią. No ich sprawa. Ja wymieniam. Dobra, porozbieram, pokażę, jak jest porozbierany. W tym samochodzie na dole chłodnicy jest rurka. Na środku chłodnicy wystająca w stronę silnika. Można tą rurkę zdjąć i tamtędy spuścić płyn. Oczywiście podwieszając wiadro na jakimś drucie, czy przytrzymując, ale trzymając, no to tam z 5 litrów płynu zleci, więc trudno będzie to utrzymać. Co ja tu zdemontowałem? No zdemontowałem całą obudowę sterownika silnika, która tutaj była. Sterownik silnika oczywiście też leży sobie z boku. Od niego musiałem odłączyć jeden kabel, który jest z tej wiązki i go tam podwiesiłem sznurkiem, żeby mi nie przeszkadzał. Zdjąłem też przewody paliwowe, które tutaj sobie biegły i wchodziły tu. Tu oczywiście końcówki zabezpieczyłem gumkami z przewodów hamulcowych. Zdjąłem pasek wielorowkowy.
A i spuszczanie płynu. Widać rurkę tam, która biegnie sobie do zbiornika wyrównawczego. Można ją zdjąć i spuścić płyn. Jest to fajniej niż w Oplu, w którym rurka jest w połowie chłodnicy i ten płyn nie schodzi do końca. Tu też pewnie do końca nie zejdzie, bo jeszcze jest w nagrzewnicy, ale mniejsza o to. No i teraz co? Podnoszę samochód, odkręcam przednią część, odkręcam koło, przednią część nadkola. Wypieram silnik, to też jeszcze Wam pokażę jak, bo można sobie zniszczyć silnik wypierając go samym podnośnikiem, trzeba go podkładać deskami. Chodzi o to, żeby miska olejowa się nie wgięła, bo jak ona się wegnie i będzie zbyt blisko smoka od oleju, to pompa olejowa nie będzie chciała ssać tego oleju, więc trzeba to zrobić umiejętnie. Tu mi się oczywiście trochę paliwa polało z tych przewodów, ale to i tak obudowę umyję. No i później odkręcamy obudowę rozrządu i tą łapę, która przytrzymuje silnik na poduszce. No cóż, mamy obudowy pozdejmowane. Tu jest pompa wysokiego ciśnienia. Widać napinacz. A, jeszcze dolna obudowa, ale to muszę zdjąć najpierw koło. Inaczej jej nie zdejmę. Ale przed zdjęciem, jeszcze jakieś pióro. Przed zdjęciem koła ustawimy sobie silnik na znaki. No jak to zrobić? No założyć klucz na koło zamachowe i kręcić silnikiem. Lub włożyć piątkę i kręcić podniesionym kołem. Metoda dowolna. <clears throat> Natomiast tutaj będzie dobrze widać miejsce na bolec. To jest bolczyk M8. Równie dobrze może być śruba. Jak wygląda pasek? No, jest za luźny. Tak na oko patrząc. Oczywiście to jest mój samochód, robię to na własną odpowiedzialność, więc pozdrawiam wszystkich, którzy radzą używać przyrządu do pomiaru naprężenia pasków. Ja tego robił nie będę, ale interwały wymiany paska rozrządu mam mniejsze i to mniejsze o 40 tysięcy w stosunku do tego, co zaleca producent. No dobra, ustawiamy ten silnik. Tu nie trzeba się bawić z wykręcaniem rozrusznika przy tym silniku, dlatego, bo blokada wału korbowego jest też na kole zamachowym, ale z drugiej strony, od strony półosi, tam jest po prostu otwór, wkłada się śrubę i wał zablokowany. Dobra, no to jedziemy. Ustawię na znaki i pokażę jak. I pokażę Wam jeszcze, gdzie jest ta blokada od strony skrzyni, od strony półosi z tyłu silnika.
Dobra. Blokada weszła. Teraz blokujemy wał korbowy. To jest dół, miska olejowa, a blokada jest... Będzie widać? Widać otworek. No i widać, że coś tam się jeszcze nie zgrało, więc śrubokręt. Jest. Dobra, włożę blokadę. Blokada włożona, silnik zablokowany. Możemy odkręcać koło pasowe i zdejmować dolną część obudowy. Naprawiłem stary klucz metodą prób i błędów. Bożeż ty, coż to było? Dobra, nieważne. Jest koło z tłumikiem drgań. Czasami ludzie przyjeżdżają i pytają się: Piotrek, co mi tutaj drga? Jarmoli coś przy rozrządzie, to pewnie rozrząd. A koło jest tak rozwalone, że te wystające ząbki walą już po ściankach. Guma jest rozwalona. I na zewnątrz, i wewnątrz. I to jarmoli bardzo często. Ja już wymieniałem w swoim samochodzie, w tym. Tu jest jeszcze śrubka. Na kluczyk dziesiątkę.
No dobra. To, że tak powiem, mogę zdejmować pompę wody, ale do zdjęcia pompy wody to sobie tu podstawię jakiś baniak w to miejsce, żeby jak najwięcej tego płynu złapać, żeby mi się nie wlało to do kanału. I za chwilę będzie dalej nagrywanie. No dobra, montujemy nową pompę wody. Na razie dokręcam ją tylko palcami. Jak wypierać silnik, bo to Wam obiecałem pokazać. No chodzi o to, żeby nie podkładać podnośnika bezpośrednio pod miskę olejową, nawet jeżeli ona jest aluminiowa, bo później jajca się dzieją z ciśnieniem oleju, jeżeli ona się wygnie. Więc warto zabezpieczyć się deskami. No ale dobra. Uszczelniacz wymieniony. To koło nam zeszło delikatnie. Oczywiście trzeba było się trochę pobawić, ale w odróżnieniu od 2.0 HDI tutaj wyszło ładnie. Uszczelniacz jest nowy, wszystko jest umyte, pompa jest wstawiona, nowa, jak widać. O, tu jeszcze jakiś brudzik. Teraz tu. Tutaj będzie to ciężko widoczne, ale teraz będzie widać nowa rolka dokręcona z momentem 55 Nm. I nowy napinacz dokręcony tylko palcami. Jego można jeszcze swobodnie obracać. No i teraz zakładamy pasek. Co nie będzie proste, ale da się to zrobić. Żeby było widać. Jeżeli nie ma, ja się kieruję takim podejściem, że jeżeli nie ma strzałek kierunkowych, a na zestawie SKF-u, bo taki montuję, nie ma strzałek kierunkowych, to zakładam tak, żeby napisy były do mnie, czyli żebym mógł je przeczytać. Zakładam od wałka rozrządu przez pompę, rolkę Teraz już wejdę od spodu na rolkę. Tutaj staram się palcami naciągnąć jak tylko mogę i zakładam na koło na wale. Jest. Na pompę wody. Aha, już tu mi spadło. Tu jest wszędzie naprężone. Jest. No i co? Nic na siłę, wszystko młotkiem.
Filmowałeś przez chwilę tu?
Tak.
Dobra, tu jest luźny. Tu jest luźny, to dobrze. Teraz tak, tu jest w miarę. Tu jeszcze będziemy poluzowywać. Dobra, no i jak pasek jest założony, no to co robimy? Odkręcamy te trzy śruby, żeby poluzować koło rozrządu. Oczywiście blokady nie wyjmując. Chodzi o to, żeby ona na fasolkach się zaczęło ruszać i wtedy napinamy. Śrubki na wałku rozrządu są poluzowane. Chodzi o to, żeby to koło miało delikatny ruch w czasie napinania paska. Zresztą ta wymiana się niewiele różni od tej, która była w 2.0 HDI, tylko w innym miejscu jest blokada na wał korbowy. No i co? Teraz tam filmuj. Teraz mój magiczny przyrządzik do napinania paska i kluczyk 13 do złapania, a później trzeba to dokręcić z momentem 25 Nm bodajże. No i pasek napinamy w kierunku odwrotnym do ruchu wskazówek zegara. Moje przemyślenia są takie, że chodzi o to, że nawet gdyby chciał się ten napinacz poluzować, to Nawet gdyby ten napinacz chciał się poluzować, to fakt, że on jest naciągany odwrotnie do ruchu wskazówek zegara, to przekręcając się zgodnie z ruchami wskazówek zegara, po prostu mocniej wciska szpilkę. Mocniej wkręca szpilkę. Dobra, sobie zmienię kluczyk. Tak przygotowany zestaw do napinania. I teraz napinam oczywiście na oko, a później tą śrubę dokręcę z momentem 25 Nm. Dobra. Napinacz się już nam nie cofnie. Już jest dokręcony na tyle mocno, że swobodnie można zdjąć sobie już klucze. Oczywiście go dokręcę jeszcze. Natomiast tutaj obserwujemy, czy śruby się nie przestawiły zbyt mocno, to znaczy, czy nie są pod bokiem jakby tych pastylek. Ich tych pastylek oczywiście tutaj nie widać, można jedną z tych śrub wykręcić, żeby zobaczyć, jak tam jest. Czy ona jest na środku, czy jest pod brzegiem. I zaraz wykręcimy jedną ze śrub i zobaczymy, jak jest. No i widać, śruba jest mniej więcej w połowie pastylki, która jest na kole i tak jest dobrze. Gdyby była pod brzegiem, to znaczy, że coś przestawiliśmy, że pasek jest o ząbek przestawiony. Ale teraz oczywiście robimy 4 pełne obroty silnikiem i sprawdzamy, jak wygląda naprężenie paska. Jeżeli nam się przyrząd, bo właściwie to się powinno robić przyrządem, tak? Ja to robię tak. Tak dla mnie jest ok. Jeżeli mogę go wygiąć tak, to jest dobrze. Jeżeli ma ktoś przyrząd, no to radzę robić to przyrządem, bo po prostu dłużej wytrzyma. Dłużej wytrzyma pompa, dłużej wytrzymają rolki, dłużej wytrzyma pasek. Ja tak jak mówiłem, wymieniam trochę częściej, ale robię to bez przyrządu. Na czuja. Dokręcę teraz te trzy śruby i wykonam pełne 4 obroty silnikiem i sprawdzę jeszcze raz naprężenie paska. Jeżeli coś będzie nie tak, to go skoryguję. Oczywiście w instrukcji do tego silnika też jest napisane, że powinno się to robić dwustopniowo, to znaczy naprężyć mocniej, zmierzyć przyrządem naprężenie paska. No.
Wprowadzając odpowiedni kod. Oczywiście przyrząd dedykowany do konkretnego producenta pasków, tak? Czyli nie można sobie przyrządem od, przynajmniej mi się tak wydaje, że przyrządem od, na przykład od Contitecha SKF-u już nie zmierzymy. Wtedy się wykonuje pełne 4 obroty silnikiem i popuszcza napinacz, napina tak, żeby kolejne ustawienia przyrządu były prawidłowe i zostawia. Natomiast ja robię to jednoetapowo, naciągam to raz. Tak jak mi się wydaje, wykonuję 4 obroty silnikiem. Jeżeli się nic nie zmienia, to składam. Mój samochód, moja odpowiedzialność. Dobra. Skręcam i kręcimy silnikiem. No. Dobra, po skręceniu wszystkiego blokady off. Jak nie chce wyjść lekko, to trzeba tutaj delikatnie ruszyć kołem do góry. Ta blokada wyjęta. Teraz idę wyjąć tą od strony półosi, co widzieliście wcześniej. Przekręćmy tym silnikiem. Ja sobie zrobiłem znaki na kole zamachowym. Na tłumiku drgań, na kole paska wielorowkowego. No i to już jest 360 stopni wału korbowego. Silnik się kręci, nie ma kolizji. No już jest 2 razy 360 stopni wału korbowego. Zrobimy 4. Ten dźwięk uderzenia to jest śrubokręt, który wkładam w tarczę. Uderza o jarzmo hamulca. Ale ma kompresję jebane. Trudno ruszyć, a odbija tak, że rękę urywa. No to jest 3.
No i to jest 4. Znak powrócił na swoje miejsce, powrócił. Dobra. Musiałem zmienić kamerę, bo z tamtej się pamięć skończyła. Trzeci film już nie wchodzi. Ustawiłem oczywiście wał korbowy znowu na znaku, tak żeby od skrzyni biegów się otwór z otworem zgrywały. Już nie będę wkładał blokad, bo nie ma potrzeby. Sprawdzę tylko, czy na wałku rozrządu też mi nadal to wszystko pasuje. Pasuje, czyli wszystko jest dobrze. Nic się nie przestawiło. Pasek według mnie jest ok. Da się go przekręcić o 90 stopni, ale nie więcej. Dobra. No to co zostało? Zostało wszystko poskładać. Napinacz już dokręciłem momentem 25 Nm. Te śruby też 25. Damy obudowę rozrządu, zakładamy koło pasowe, nową śrubę na koło pasowe. Teraz co jeszcze? Aha, jak dokręcić tą śrubę? To może też Was zainteresuje. Tą śrubę. To jest śruba koła pasowego. O ile się nie mylę i dobrze pamiętam, no bo jakby na to nie patrzeć, robiłem to chyba z 5 lat temu ostatni raz w tym samochodzie. To tą śrubę się dokręca z momentem 70 Nm i plus 60, chyba 3 stopnie, 64, jakoś tak. Mogę się mylić co do tych stopni, muszę sobie sprawdzić dokładnie jeszcze, ile tam jest. No ale stopień w tą czy w tamtą to już niewiele zmieni. Dobra, zdejmę tą starą śrubę, założę tutaj nową i poskładam wszystko i nagramy już, jak uruchamiamy pierwszy raz. No to pierwsze uruchomienie, jak zwykle z sercem na ramieniu.
Chodzi malinowo. Albo jak ta lala. To tyle, jeśli chodzi o tą naprawę. Dzięki za uwagę i do zobaczenia w następnym filmie.